Co ty będziesz pokazywać, moja panno?
Mm.
<laughs> Co pokażesz naszym widzom? Pączki, pączki, tak? Okej. Tak wygląda pudełeczko od pączków. Są one naprawdę, słuchajcie, rewelacyjne. Mają piękne kolory. Jest! Mamy pączki!
Tata jeszcze. To le, to lecie tata ten, ten on.
Który jest dla tatusia? Tata to pewnie czekoladowy, co?
On, on wiezie.
Tak wyglądają, kochani, nasze pączusie. Co budujesz?
Wiezie.
Oliwia buduje wieżę. Są wykonane z drewna, mają bardzo piękne, żywe kolory i przecudne, słuchajcie, opakowanie.
Mama, ja ci też mogę włożyć.
Oliwia sobie chwilowo z nich układa wieżę. Co tam chciałaś przynieść? Pokazałyśmy już pączki, więc co teraz Oliwia pokaże?
Tak.
Co?
To.
Co to jest?
To są czeka.
Ciasteczka. Ciasteczka od firmy Smile Food. W bardzo fajnym, kolorowym opakowaniu. Też, słuchajcie, wykonane z drewna.
To są ciepłe.
To są dla mnie?
Żebyś jadła.
Mm. A wiesz, może kto przyjdzie zjeść? Patrz. O, kto idzie po cia... Am, niam, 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 niam.
Ty masz lepkę, kotuś.
Kotuś, ty jesz rybkę, ty nie możesz ciasteczek wiesz?
Bo, bo to są ci słodkie.
Tak, ciasteczka są słodkie. Tu nam Oliwka pokazuje,
A czemu, a czemu ja nie mogę?
bo to są ciasteczka, kochane, zabawkowe, takie z drewna.
Proszę.
Także, o, dziękuję.
Proszę.
Oliwka pokazała wszystkie ciasteczka. Są to różne kształty, różne fajne kolorki, zapakowane w takie fajne
Tu jest taki padoły.
pudełeczko, które pokazuje Oliwka.
Tak.
Ale pięknie pokazałaś. Układasz do pudełeczka?
Tak. To jest takie pudełeczko wolne.
To Oliwka będzie układać do pudełeczka ciasteczka, a ja już się będę powoli, słuchajcie, z wami żegnać. Czyli zostawcie.
Nie, jeszcze raz mam. Jeszcze raz. Mama, jeszcze raz.
Co jeszcze raz?
Oglądamy.
Jeszcze cię mam nagrywać.
Tak, jeszcze raz.
A co ty jeszcze byś tam chciała widzom naszym powiedzieć?
Jeszcze raz. Ja się, ja się chciałam to.
Oha, teraz będziesz wszystko pokazywać, czym ty się bawisz w kuchni? A co to jest, co ty teraz przyniosłaś?
To jest to.
Mm, gotowe? I co zrobiłaś mamusi?
Kakao.
Kakao dostałam. Mm, dziękuję.
To jest batonik.
A to jest batonik.
Proszę.
Nasza maszyna do kawy, kakała, przeróżnej kawy.
Proszę, to cię batonik.
<laughs> Słodka moja i piękny batonik czekoladowy.
Proszę. Proszę.
Mogę dla mnie?
Tak.
Wow. Mm, mm, niam, niam, niam.
Proszę batonik.
Do kakała? Kakao, które jest, słuchajcie, wymienne na cappuccino. Możemy zrobić cappuccino. Zrobisz mi teraz cappuccino?
Tak. Coś.
O, robi się cappuccino. Już? Jest cappuccino, dziękuję Ci bardzo.
Proszę. Ja mogę ci opowiedzieć.
Tak wygląda nasza coffee maszyna.
Proszę. Tu jest taki czajniczek.
No i co tam jeszcze jest?
Tynka.
Cytrynka.
I tu. I jeszcze, jeszcze olewać herbatę.
Można wlewać herbatkę? Dla kogo można robić tą herbatkę?
Mam nawet jest w kuchni, żeby robić herbatę.
Okej, a zrobisz mi taką herbatkę?
Tak, dobrze.
No, to ja czekam na herbatkę. Mm. Mhm, zapewne będzie bardzo pyszna. Już mogę?
Proszę.
O, dziękuję Ci bardzo. Mm, mm, przepyszna. Dziękuję.
Proszę.
W takim zestawie herbacianym robimy herbatki dla laleczek. Jak się bawimy w gotowanie, prawda, Oliwka?
Tak.
Tak.